Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Progress 71 z tej strony. Słuchajcie, mam dzisiaj dla was powtórkę na VC 7201 K. Piękna niemiecka myśl techniczna. Ładnie to wygląda z tyłu jak Pac-Man troszeczkę. A naprawdę pancerz to ma bardzo fajne dokontowanie, jest spoko. Ewentualnie powiem wam, że jeśli on się wam kątuje, widzicie go tak bokiem, bijecie tutaj pod wieżę. Wchodzi tam po prostu jak marzenie. 10. poziom niemiecki. Walczymy kontra dziewiątki. Dwie artylerie na stronę. Jesteśmy na mapie Studzianki, bitwa w trybie spotkaniowym, czyli jest jeden kap na mapie. Obie drużyny walczą, aby go przejąć. Wyjechaliśmy, pojawił się obiekt 705, a dostał od nas plombę. No i dziękuję, mamy zainkasowane 693 punkty uszkodzeń. Lekkie przepychanki mamy tutaj z kolegą z drużyny. Widzimy, że przeciwnicy biją w nas z hajków, a my mamy już kolejne 683 punkty na naszym koncie. Kolejny hajek. Tragedia, po prostu wiecie co. Wstydzilibyście się strzelać tak z hajka. No to jest masakra. <laughs> Sponsorem bitewki jest kolega szilveszte z klanu Trig. Wiecie co, coraz częściej widzę, jak ludzie strzelają z tych hajków. Po prostu wchodzą do bitwy, od razu pierwsze co, trójeczkę klikają i napieprzają z tych hajków, ile wlezie. A, już się nie mogę doczekać nerfa tych hajków, bo to jest przegięcie, po prostu jest przegięcie. Teraz bohater naszej bitewki nie wie, co ze sobą zrobić, czy będzie chciał snajpić, co się dzieje po drugiej stronie mapy, czy może jednak będzie chciał się użerać z hajkowcami. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Jeden pojazd z drużyny przeciwnej wjechał na flagę. No i sobie tam słodko stoi. Dostaliśmy spota, więc wypadałoby się wycofać. Nie chcielibyśmy dostać pocisku od jakiegoś niewidzialnego pojazdu. Tak czy inaczej mamy już ponad 1300 uszkodzeń zadanych, 1800 zablokowaliśmy. W tym jeden strzał od lodówki, która jest na przeciwpancernych. Nie wiem, po co grać na przeciwpancernych, przecież tam się gra na heszach. No ale gra sobie jak chce, no co mu tam napiszę do niego prywatną wiadomość, że nie, nie graj tak, nie wolno przecież. Tak czy inaczej, teraz nasz bohater powtórki postanowił wziąć sprawę w swoje ręce. Już dwa pojazdy przeciwnika są na bazie, 40 sekund do końca przejęcia bazy, więc wypadałoby coś zrobić.
T30 również nasz tutaj wspiera. Także on jedzie pierwszy. Pewnie dostanie jakąś bombę, może nawet go ściągną. Pierwsza bomba od 705A. 50 TP na HEK-ach. Co za łoś. No, dajemy pechę w 705A, zdjęliśmy 62 punkty z DKP oraz prawie 800 z jego puli życia. Kończymy przeładowanie kolejnej pestki. 705 wyjeżdża bokiem. No, chyba lepiej już wyjechać nie mógł. <laughs> Ojejku. 587 i 705A do garażu. Teraz przydałoby się ściągnąć tego HEK-owca, gdyż on trzyma 36% przejmowania bazy. Wyjedziemy go tam, zramujemy lekko i dekap będzie. Łole, dostał. Oj, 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 oj. Pięknie, pięknie, panie lodówka. Z drugiej strony tak mu pieprznął. To nie, nie lodówka. Godzilla. Godzilla mu tak walnęła. <laughs> Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Stridswagen próbuje nas objeżdżać. Nie spodziewa się tego, że my mamy tutaj bardzo fajne plecy. Także już dostaje wciry. Plus jeszcze my go poprawiamy. 882 w dupska dostał. Bardzo ładny strzał. Bardzo ładne losowanie. Już mamy 2000 po spocie i ponad 3600 zadanych. Kończymy przeładowanie kolejnego pocisku. Stridswagen do garażu. Drugie zniszczenie na naszym koncie 3 do 4. Lecimy dalej. Pojawił się na północy mapy T54 Lightweight. Uwaga, wychylamy się. Kończymy przeładowanie. I łup! Weszło chyba, na pewno, na 100% to weszło. Nie było innej możliwości, żeby to nie weszło. 4 do 4. Nasz Kranwagen zniszczył Batchata 25T AP. No i bitwa, powiem wam szczerze, że jest fajna, wyrównana. Nie takie rasowe przejazdy, jak to zazwyczaj bywa. Widzimy teraz bok lodówki. Strzał na odwal się, nie miał prawa wejść. Po prostu i nie dość, że byliśmy w ruchu, nie było skupione. Lodówka też się ruszała, odległość zrobiła też swoje. Także nie ma co tutaj się dziwić, że to nie weszło. <sighs> Dziko na hajkach. O Boże święty. Co to się dzieje? Co to ludzie robią? Po co tak grać? No. Także wyjedzie jeszcze teraz tym dzikiem znowu walnie z hajka? Nie. <laughs> Dostał ładne za 655. Bardzo ładnie. Mieć tyle penetracji walić z hajką, no po prostu. Panie RZZA, jeśli to oglądasz jakimś cudem, wstydź się. Po prostu się wstydź. Już nawet nie trafił z tego HEK-a. O kurde. No a my go za to wyjaśniliśmy. Trzecie zniszczenie na koncie, 6 do 6. I już niedługo będzie 5000 uszkodzeń na naszym koncie.
Na północy dalej się pojawia Lightweight. On chyba nie dostał, no, ma pełne życie, więc wiesz, na pewno dostał, a jednak nie. Chyba że to ten Progetto dostał za niego, nie wiemy, nie wiemy, zobaczymy później to w podsumowaniu bitwy. Bohater naszej powtórki pcha teraz do przodu, może być jakiś przestrzał? Nie, nie ma niestety. Odwracamy już wieżę na Progetto. Bum, <laughs> 708. Dziękuję, Progetto. Elo, nara, cześć buźka, pa hej. 5 oczek nam brakuje do 5,5 tysiąca damage'u. 1800 w tym dalszym ciągu mamy zablokowane naszym pancerzem, 2000 wyspotowane. Bardzo takie fajne liczby, fajny wynik już w sumie jest. Pojawi się AMX 30. Szkoda, że mamy hita, bo przez ten murek by nie przeszedł. Widzimy jego cyca na wieży. 663, słabsze troszeczkę losowanie, no ale nie zawsze będzie wchodzić po 800, prawda? 6158 uszkodzeń. Wjeżdżamy na AMX-a. On się troszeczkę tam chowa. Szukamy jakiegoś tam czystego przestrzału. I bum. Dziękuję, do widzenia. Ale niestety przepłaciliśmy to potężnym strzałem od lodówki. 730 ubyło z naszej puli HP-ków. Teraz jeszcze artyleria dołożyciła swoje 3 grosze. No i mamy 550 HP, które nam pozostały. Teraz strzał na ślepo w lodówkę. Bohater naszej powtórki wjechał teraz na kappa. Ale szybko z niego zjechał, no bo przecież kapowanie jest dla słabych, nie? 9 do 7. Dwoma pojazdami nasza drużyna prowadzi w stosunku do przeciwnika. 5 zniszczeń. Jeszcze jedno by się tutaj przydało, naprawdę byłoby fajnie. Wyświecił się radziecki pojazd ciężki 9 poziomu T10. I co on zrobi teraz? Widać go? Niestety nie. Niestety nie, chyba że teraz wyjedzie. Bohater też powtórki nie zdecydował się na wystrzał. Bardzo tam był słaby przestrzał. Ale nasza artyleria za to dokończyła dzieła zniszczenia. 10 do 8. Nasz grill się zbunkrował na K1, no ale w sumie dobrze tam. Dobra miejscóweczka na obronę bazy. Pojawia się artyleria. Widzimy, że bohater naszej powtórki za wszelką cenę chce zrobić jeszcze tego jednego fraga, żeby mieć medal Top Gun. Jest przestrzał na Tygrysa. Oj, ten strzał kompletnie niepotrzebny, kompletnie niepotrzebny. Chciałeś dobrze, ale niestety tym razem przedobrzyłeś.
Ostatnie dwa pociski hit zostały w naszym magazynie amunicyjnym. Troszeczkę bardziej wyprzedź, ale jednak weszło. 327 GW Tiger padł naszym łupem. Mamy szóste zniszczenie, a tym samym fajny medal. 6715 uszkodzeń. Teraz patrzymy na jeżdżącego Lightweighta. Dostaliśmy od artylerii wystrzał. Nie chcę mówić, że to na pewno weszło, bo ten wot to jest naprawdę nieobliczalny. 12 do 9. Zobaczymy ogólnie po bitewce, jakie tam wyniki nasz kolega szilveszte udało mu się nakręcić. 12 do 9. Jeszcze trzy maszyny zostały w drużynie przeciwnika. Bohater naszej powtórki nie wyjeżdża, gdyż wie, że jest na jeden strzał. Nasza lodoweczka próbuje coś tam pospotować, ale też nie grzeszy HP-kami. Nasz A75 jeździ sobie wąwozem. Artylerie pewnie już są w gotowości. Grill jak stał, tak stoi. Także rozpoczęła się bitwa pozycyjna. Kto wyjedzie, kto popełni błąd. Dostaliśmy spota, czyli coś tutaj przed nami jest. To nie ten lightweight gdzieś tam się kręci. Szkoda, jakby artyleria nam tutaj walnęła i nas zniszczyła. Naprawdę wielka szkoda by była, bo jesteśmy jeszcze potencjalnie w stanie bardzo dużo nastrzelać. Parę strzałów na ślepo oddaliśmy w krzaki, gdzie potencjalnie może jeszcze ten lightweight siedzieć. Ile ten A75 ma życie? Prawie cały jest. Niech wyjedzie, niech pospotuje. Ludo 3555. Dawaj, jedziesz, panie Ludo. Co sądzicie o tej maszynie? Ładna, co? <laughs> Tutaj takie słabe manewrowanie. Kolega chyba już zobaczy, że ma taki super wynik i już pewnie się upił. <laughs> No i pan Ludo się ruszył. No i od razu dostał plombę od arty. 513 w pojazd ciężki. No i te artylerie niby takiego nerfa dostały, a dalej trują dupę. I co, panie Ludo, nic nie wyspotujesz? Grill się ruszył. Święto narodowe. Zapiszcie to w kalendarzu. Grill się ruszył. Ludo już podjechał pod bazę przeciwnika. Znaczy pod bazę, pod respa przeciwnika. Baza jest tutaj, gdzie bohater naszej powtórki stoi. I kolejna plomba od artylerii. No, kto go tam spotuje? Pewnie ten lightweight cały czas tam stoi, co?
Jest Progetto. Progetto się wrócił. Uwaga, czy będzie przestrzał? Mamy. Jest. Strzał 727. Super, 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 super. Jeszcze artyleria tam dała o sobie znać. Lightweight się świeci. Kończymy przeładowanie. Czy będzie strzał w Lightweighta? Oj, przydałoby się go zniszczyć. Udało się, udało się. Bardzo ładny strzał. 402 Lightweight do garażu. Siódme zniszczenie. Prawie 8000 mamy uszkodzeń. Przyjechała do nas nasza artyleria. Bardzo dobra miejscóweczka to jest dla niej. Na pewno będzie mieć bicie na całą mapę. 14 do 11. Nasz Grill zniszczył artylerię przeciwnika. No i mamy teraz bitwę z Progetto. Uwaga! I BUM! 457. Ósme zniszczenie. Super wynik, naprawdę. Pojazd, klasa, zwycięstwo. Przejdźmy do podsumowania. A wyniki pobitewne prezentują się następująco. Za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska Asa Pancernego. Mamy tutaj medal Radleya Waltersa, Defender, High Caliber oraz Top Gun. Bohater tej powtórki, szilveszte z klanu Trig na pojeździe VK 7201K zrobił, no na ślepo weszło, 10 771 uszkodzeń, 8 zniszczeń, co dało mu astronomiczne 1651 punktów doświadczenia na dziesiątkach. A muszę tutaj powiedzieć, że Wargaming na dziesiątkach bardzo rzadko daje takie ładne wyniki. Super ekstra, panie kolego, gratulacje. 27 strzałów oddanych, 18 w cel, 17 przebić. Nasz pancerz zablokował 1800 uszkodzeń, a z naszą asystą zostało zadanych 2478 uszkodzeń. Graliśmy na koncie premium, pojazdem specjalnym. Udało nam się zarobić prawie 33 tysiące srebra. Bitewka długa, 13 minut, 21 sekund. Powiedzcie mi, czy zrobiliście ten pojazd, czy go macie, jak wam się nim gra i czy sądzicie, że drzewkowy jest lepszy niż ten z kampanii. Dajcie znać w komentarzach, chętnie z wami podyskutuję. Ja na tę chwilę się z wami żegnam. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.